Amadeusz Ferrari, diabeł, szatan, cyrograf. Słuchamy.
Jestem ulubieńcem Boga, ale czyni mnie to również ulubieńcem diabła.
Jedna prawda i jedno kłamstwo. Prawda jest w tym, tak, człowiek jest ulubieńcem Pana Boga. To znaczy, kiedy Bóg na człowieka patrzy, to jest w nim radość. Ale kiedy na człowieka patrzy zły duch, kiedy na człowieka patrzy szatan, to jest w nim wcale nie radość, jest w nim nienawiść. Bo Bóg nad człowiekiem się cieszy, dlatego że tego człowieka stworzył. Człowiek jest jego dzieckiem. Zły duch, jak patrzy na człowieka, to widzi swojego nieprzyjaciela i kogoś, z kim ten zły duch chce walczyć, kogo chce zniszczyć. Słuchamy dalej.
A z nim zakumplowałem się aż za bardzo.
To, że człowiek może myśleć, że jest przyjacielem złego ducha, tak naprawdę jest kłamstwem. <laughs> Dlaczego? No bo on chce człowieka zniszczyć. Ale teraz, jeżeli ja na przykład nie czuję się jakoś blisko Pana Boga, mam wrażenie, że On jest daleko, bo w moim życiu jest tyle cierpienia, to jakby może jest tak, że tego Boga tak naprawdę nie ma. Może jest tak, że jedyny, który jest, to jest właśnie ten zły. I teraz chodzi o to, żeby w swoim sercu odnaleźć za Bogiem tęsknotę. Jeżeli masz w swoim sercu tęsknotę, to tak naprawdę już teraz słyszysz głos Pana Boga, który jest właśnie tą twoją tęsknotą. Jeżeli ty za Bogiem tęsknisz, to już w sobie słyszysz głos Pana Boga, z którym możesz zacząć rozmawiać, którym też tym poczuciem, tą tęsknotą możesz zacząć się modlić. Słuchamy dalej.
Da ci wszystko, czego pragniesz, ale sam chcę od ciebie jeszcze więcej.
I teraz jedyny kontrakt, jaki człowiek może zawiązać ze złym duchem, wcale nie polega na tym, że ty będziesz temu złemu duchowi oddawać chwałę. To też nie jest tak, że to jest tak, że ty masz taki pieniążek, że masz taki woreczek pieniążków i to jest twoja dusza i teraz troszeczkę tej duszy możesz oddać złemu duchowi, on się będzie cieszył, troszeczkę możesz oddać Panu Bogu. Tak naprawdę złemu duchowi zupełnie nie zależy, czy ty mu oddasz swoją duszę. Jemu zależy, żeby ciebie zniszczyć. A w jaki sposób on może ciebie zniszczyć? W ten sposób, że ty będziesz w swoim życiu szukać władzy, seksu i pieniędzy. Jeżeli twoje życie podporządkujesz tym, którejś z tych rzeczy, to tak naprawdę jesteś już na jego drodze. Tylko że to nie jest tak, że on w zamian za to coś ci da. On w zamian za to da ci jedynie to, że twoje życie będzie nędzne, słabe, że nie będziesz szczęśliwy. Natomiast to, co obiecuje Bóg, <laughs> to, co jest w stanie ci Bóg dać, to Bóg jest w stanie dać ci szczęście. To znaczy, że będziesz czuć się kochany i że będziesz w stanie kochać. Słuchamy dalej.
Tylko i wyłącznie po to, by walczyć ze swoimi demonami.
I to też jest bardzo ciekawa rzecz, bo wcale nie chodzi o to, że my mamy z demonami walczyć. Nie mamy walczyć z demonami. Dlaczego? Bo z demonami walczyć nie trzeba. Bo demony zostały już pokonane. Szatan jest pokonany. Więc nie chodzi o to, że naszym zadaniem teraz człowieka jest walczyć z demonem. Wcale, że nie. Naszym zadaniem jest oddać życie Bogu. Co to znaczy oddać życie Panu Bogu? Uwierzyć, że jesteś kochany. Uwierzyć w to, no, że zgrzeszyłeś, że się w twoim życiu wydarzyło zło, ale na szczęście jest Chrystus, który za ciebie umarł, który chce być twoim przyjacielem. Obojętnie, co w twoim życiu już zrobiłeś, obojętnie jak wielkie zło, czy jakie dziadostwo nie wykonałeś, to ten Chrystus chce być przyjacielem twojego życia, chce być blisko ciebie. Mało tego, On współczuje każdemu twojemu cierpieniu, każdemu twojemu poczuciu samotności. I jest, był, jest i będzie zawsze bardzo blisko ciebie. Więc jeżeli chodzi o jakiekolwiek podpisywanie cyrografu, oddawanie życia złemu duchowi i tak dalej, i tak dalej, tak de facto to nie ma żadnego sensu. Bo jedyna moc, która jest w stanie sprawić, że będziesz szczęśliwy, to jest moc tego, który za ciebie oddał swoje życie. Wierzę więc myślę. Do zobaczenia następnym razem.